Dobra. Zaczynamy. E, moje pierwsze pytanie jest takie, ile osób w swoich projektach, jeśli pracuje z JavaScriptem, pisze testy? Okej. <laughs> Trochę. E, wydaje mi się, że jednym z głównych powodów, dla którego ludzie nie piszą testów, nawet w takich, powiedzmy, nie tylko hobbystycznych, ale takich produkcyjnych aplikacjach, e, jest pierwsza rzecz, pisanie testów mimo wszystko jest skomplikowane, a druga, szczególnie w JavaScripcie, jest ogrom bibliotek, które tak naprawdę często trzeba łączyć z innymi bibliotekami, nie do końca wiadomo dlaczego, po co i akurat do czego każda biblioteka służy. Więc mam nadzieję, że przynajmniej pokażę Wam parę najpopularniejszych bibliotek, które są używane do testowania aplikacji JavaScriptowych. Mówię tutaj głównie o testach unitowych, nie będziemy mówić o testowaniu takich integracyjnym, jakimś klikaniu w przeglądarce i tak dalej. Może następnym razem. Natomiast mam nadzieję, że po tej prezentacji przynajmniej będziecie wiedzieli trochę więcej, do czego służą przynajmniej niektóre biblioteki, które być może nawet używacie. To jest test, który będzie się przewijał przez całą prezentację. Jest dosyć prosty. Mamy jakąś funkcję user get username, która zwraca nam promisę. Nie jest istotne do końca. Mamy jedną asercję. Tyle. To, to będzie nasz główny test, który będzie się przewijał przez całą prezentację. Więc zaczniemy tak naprawdę od najprostszej rzeczy, czyli od asercji. Przez asercję rozumiem tą część tylko i wyłącznie. I tak naprawdę asercji jest parę wersji. To jest powiedzmy najprostsza asercja, którą możemy sobie wymyślać. Nie jest zbyt przydatna, ponieważ głównym problemem tego jest to, że do asercji przekazujemy tak naprawdę wartość boolean i ona nam jedynie co może zwrócić to, że na przykład true nie jest false, albo false nie jest true, co tak naprawdę nic zupełnie nam nie daje. Trochę lepszą wersją jest wersja, gdzie możemy przekazać wiadomość z błędem, która nam się wyświetli w momencie, kiedy warunek nie zostanie spełniony. Jednak dalej jest to dosyć upierdliwe, ponieważ przy każdej takiej naprawdę asercji musielibyśmy wpisać całą naszą wiadomość. W związku z czym istnieje coś takiego jak matchery, które odwalają za nas brudną robotę, jeśli chodzi o pisanie wiadomości z błędami. Tutaj mamy matchera, który nazywa się equal, który po prostu porównuje dwie wartości, natomiast matcherów jest ogromna liczba. Możemy zrobić, czy wartość jest mniejsza, czy jest większa, czy jest zdefiniowana, czy jest niezdefiniowana. Jest ogrom, możemy sobie rozszerzać wszystkie biblioteki o nasze własne matchery, jeśli powtarza nam się jakiś kod często. Natomiast chciałem zwrócić uwagę na jedną rzecz. To jest jakby pierwszy rodzaj asercji, gdzie mamy słówko assert, kropka, nasz matcher i jakieś wartości. Drugim rodzajem asercji jest tak zwany expect, który składnia jest, efekt jest identyczny, natomiast różni się trochę składnią, to jest tak naprawdę kwestia gustu głównie. Mamy expect, przekazujemy do tego nasz obiekt, który testujemy, czy wartość. Następnie dopiero mamy matchera i porównujemy z jakąś wartością oczekiwaną.
Ostatnio, który chcia-, asercja, jakby typ asercji, o którym chciałem wspomnieć, jest tak zwany should. Tutaj jest, trochę działa to inaczej, ponieważ tak naprawdę rozszerzamy wszystkie obiekty o funkcję should i ten matcher jest na samym końcu. To akurat osobiście mi się najmniej podoba, ze względu na to, że rozszerzamy wszystkie obiekty javascriptowe tak naprawdę o jakąś funkcję. Teraz chciałem omówić parę bibliotek, natomiast chciałem zwrócić uwagę, że tutaj będą biblioteki omówione, które tylko i wyłącznie udostępniają asercje. Potem wspomnę o bibliotekach, które robią znacznie więcej. Najpopularniejszą biblioteką, która udostępnia nam asercję, chyba jest Chai. Chai ma tą zaletę, że tak naprawdę udostępnia wszystkie trzy sposoby, typy asercji, o których wspomniałem przed chwilą, także w zależności od gustu możemy sobie wybrać, która nam się najbardziej podoba. Tu jest przykład z tą zwykłymi asercjami, który jest prawie identyczny, jak napisałem wcześniej. Tu jest Chai z wersją expect i ostatni jest z wersją should. Tutaj jest jedna rzecz, którą warto zauważyć, że w tym przypadku musimy wywołać funkcję should, która nam rozszerzy wszystkie prototypy wszystkich obiektów o tą funkcję should. Kolejną biblioteką jest expect kropka J S, która jest, jest bardzo malutka, daje nam tylko i wyłącznie ten typ expectów. I prawie identycznym, znaczy jej odpowiednikiem, jeśli chodzi o should, jest should kropka J S. Nic więcej tak naprawdę te biblioteki nie robią. Kolejną rzecz, o którą chciałem wspomnieć, są tak zwane frameworki. Tutaj zaczynają się trochę schody, ponieważ te definicje, co jest frameworkiem, a co nie jest frameworkiem, jeśli chodzi o testy, są dosyć mgliste. Natomiast to jest znowu nasz znajomy test. Jeśli chodzi o framework, to mi chodzi o coś takiego. To znaczy to jest to dookoła naszych asercji tak naprawdę. Czyli to, gdzie definiujemy, czym jest test. Framework może nam pozwalać tak naprawdę na różne na przykład... Frameworki różnią się na przykład tym, w jaki sposób obsługują testy asynchroniczne. Tutaj mamy callback, o czym wspomnę też później, natomiast e, może to być w zupełnie inny sposób. E, niektóre na przykład frameworki nie udostępniają, nie pozwalają na zagnieżdżanie testów, tak jak tutaj mamy describe. E, niektóre frameworki pozwalają na przykład na oznaczenie testu jako pending, niektóre nie. Także to są tak naprawdę główne różnice między samymi frameworkami. E, jeśli chodzi o biblioteki, to najpopularniejszą chyba, czy jedną z bardziej popularnych bibliotek jest Mocha. Z ciekawostek, Mocha sama w sobie nie ma asercji, w związku z czym musimy właśnie załadować jakąś zewnętrzną bibliotekę z asercjami. Tutaj ładujemy tak naprawdę coś, o czym nie wspomniałem wcześniej, a mianowicie Node kropka J S ma własną bibliotekę do asercji, co jest fajne, bo nie musimy ładować niczego innego. Z drugiej strony w dokumentacji piszą, żeby jej nie używać. Nie wiadomo dlaczego. W każdym razie tak wygląda Mocha. Z zalet jest, jedną z zalet Moki jest to, że obsługuje promisy. W związku z czym, jeśli ktoś zwrócił uwagę, możemy zwrócić naszą promisę bezpośrednio z testu. Wewnątrz tutaj robimy drugą promisę, którą sobie z naszą asercję wrzucamy do thena i to będzie działać. Nie musimy się przejmować niczym specjalnie, po prostu zwracamy promisę, ona zostanie spełniona i nasz test się skończy w odpowiednim momencie. Kolejnym frameworkiem jest Jasmine. Jasmine już ma własne asercje, nie musimy ładować żadnych zewnętrznych bibliotek. Jasmine działa trochę inaczej, nie obsługuje tak naprawdę, jeśli chodzi o testy asynchroniczne. Jedyny sposób to jest przekazanie funkcji callbacku tak naprawdę done do naszej funkcji tutaj. I w momencie, kiedy nasz test się skończy, może być asynchroniczny, nie ma problemu. Kiedy nasz test się skończy, musimy wywołać na końcu tą funkcję done. Jeśli jej nie wywołamy, to test się wysypie i powie, że nie wie do końca, będzie timeout po prostu i nie wie, kiedy miał się skończyć. Kolejnym frameworkiem, to jest tak naprawdę wszystko, Jacek będzie opowiadał o tym trochę więcej potem, jest Jest. Jest ma jeszcze fajniejszą rzecz, a mianowicie ma obsługę E S, to jest chyba siedem już, dwa tysiące szesnaście, piętnaście, ileś tam, async i await, więc tak naprawdę możemy pisać nasz kod w zupełnie synchroniczny sposób, mimo że ta część tutaj jest asynchroniczna i będzie działać. To jest także bardzo fajna sprawa. Jest nie jest jedyną biblioteką, która coś takiego potrafi, potrafi, ale bardzo wygodna sprawa, jeśli mamy proste testy i krótkie. Jedną z ciekawostek takich jest coś, co się nazywa tape. Jest coś takiego, co się nazywa TAP przede wszystkim. To jest Test Anything Protocol, który powstał chyba oryginalnie dla skryptów perlowych i teraz tak naprawdę jest we wszystkich językach dostępny. Chodzi o to, że to jest jakby standard tak naprawdę wypluwania wyniku z testu. W związku z czym możemy potem używać sobie dowolnych reporterów, czyli na przykład jeśli chcemy, mamy jakiś wynik z testu, możemy sobie wyświetlić go w dowolny sposób. Jest mnóstwo bibliotek, które to spełnia, jakby obsługują ten format. Nie ma znaczenia, możemy, ta biblioteka może być napisana w C, w Perlu, Pythonie, nie ma znaczenia. Po prostu to jest standard, który będzie działał. Z ciekawostek tutaj działa to trochę inaczej. W poprzednich przykładach zawsze mieliśmy globalnie dostępne funkcje describe i it. Tutaj to jest fajną zaletą, nie ma globalnych funkcji żadnych. Musimy sobie zarequirować naszą bibliotekę do testów. Mamy tutaj test, następnie wywołujemy tutaj test. Do funkcji dostaniemy jakąś taką magiczną, magiczny obiekt i na tym magicznym obiekcie wywołujemy sobie wszystkie, mamy wszystkie nasze matchery i tak dalej. Ta biblioteka jest bardzo fajna o tyle, że jest bardzo mała, a tak naprawdę ma w sobie wszystko. Natomiast no, nie ma paru fajnych rzeczy, które udostępniają większe kombajny. Natomiast jeśli ktoś wie, że ma jakąś bardzo małą bibliotekę, gdzie będzie miał pięć testów na krzyż, to zamiast ładować jakiegoś ogromnego Jesta czy coś takiego, może sobie spróbować coś takiego użyć. Kolejną rzeczą jest bardzo fajna biblioteka o nazwie Ava, która tak naprawdę wzoruje się na Tape i na uży-, używa Tap, natomiast jest po prostu dużo bardziej nowoczesna. Także tak, jak, tak samo jak Jest obsługuje już async await, e, może wypluwać tak samo e, wyj-, tak na wyjściu wypluwać ten protokół, e, wyjście w, w standardzie tym tap. Ogólnie polecam, bardzo fajne.
Kolejną rzeczą jest tak naprawdę, to są runnery. To jest, jeśli już mamy, napiszemy nasze własne testy, musimy jakoś je odpalić. Niektóre testy możemy odpalić po prostu używając node nazwa pliku testu, natomiast jeśli mamy sto testów, to musimy mieć coś, co odpali wszystkie nasze testy, zbierze informacje o tym, czy które testy się posypały, które przeszły i tak dalej, wypluje nam na końcu informację, że nie wiem, sto, na przykład ze stu testów osiemdziesiąt się wysypało. Więc tym zajmują się runnery. I teraz runnery są, mają różne fajne funkcje, na przykład niektóre runnery uruchamiają wszystkie testy po kolei. Niektóre runnery korzystają z tego, że I O w JavaScriptie jest jednak asynchroniczne i potrafią uruchomić wiele testów naraz, zakładając, że niektóre testy będą sobie czekać, znaczy będą sobie robić jakieś I O, a w tym czasie inne testy zostaną uruchomione. Niektóre na przykład potrafią też odpalić wiele procesów naraz automatycznie za nas i w tym momencie, jeśli mamy czterordzeniowy procesor, na przykład możemy odpalić teoretycznie przynajmniej cztery razy szybciej nasze testy. Więc tym wszystkim zajmują się runnery. Także na przykład, czy nie wiem, czy odpalimy go w Node, czy w przeglądarce, czy na jakiejś usłudze w stylu Sauce Labs i tak dalej, tym także może zajmować się runner. Um, najczęściej są to narzędzia, których używamy po prostu z linii poleceń, napisząc sobie tam uruchom testy, tyle. Natomiast chciałem pokazać krótki filmik, który pewnie będzie mało widoczny, niestety. E, natomiast nie jest jakoś super istotny. Chodzi o to, że runnery mogą być także używane wewnątrz edytorów. Tutaj może nie jest to najlepiej widoczne, natomiast to jest Visual Code, Visual Studio Code chyba, tak? I testy pisane w Jeście. I to jest taki mały runner, który przy każdym teście automatycznie daje nam zieloną kropkę, jeśli test przechodzi. To jest widać przy każdym, to gdzieś powinny być. Natomiast jeśli test nie przejdzie, automatycznie tutaj napisze nam komentarz z błędem. Tu dostaniemy od razu automatycznie inline komentarz z błędem. Jeśli poprawimy, komentarz zniknie i nasz test jest zielony. Także to są takie drobiazgi, które po prostu ułatwiają pracę z testami i pisanie kodu. Także to też jest jakiś runner, który instalujemy sobie do Visual Code Studio. Visual Studio Code, tak. W każdym razie, także to runnery to są nie tylko takie rzeczy, które wypisujemy z linii poleceń, tylko tyle. Jeśli chodzi o biblioteki, to znowu Mocha, która pojawiła się już wcześniej, to jest nie tylko framework, ale także test runner. Bardzo fajna rzecz, działa, nie jest najnowsza może, ale jednak spełnia swoje zadanie. Kolejna, z którą pewnie spotkały się osoby, które używają Angulara, to jest Karma. To jest znowu biblioteka, która jest tylko i wyłącznie test runnerem. Ona nic nie, nie jest żadnym frameworkiem, nie ma żadnych asercji, nic takiego. To jest tylko i wyłącznie test runner, do którego musimy podpiąć jakąś, nie wiem, Mokę, Jasmine, cokolwiek. Obsługuje praktycznie wszystko przez różne pluginy.
Jest, o którym znowu będzie mówił więcej Jacek, też jest test runnerem. Jest bardzo fajny, ponieważ właśnie to, co wspomniałem wcześniej, ma możliwość odpalania wszystkich testów w wielu procesach, co może znacznie przyspieszyć nasze testy oraz może odpalić nasze testy także w jednym procesie równolegle, zakładając, że niektóre z nich będą czekać na I O. Tutaj chciałem wspomnieć jeszcze o Avie, to akurat fajne logo ma, dlatego wrzuciłem logo zamiast nazwy. To jest także nie tylko framework, ale także test runner, który właśnie jest dosyć jakby napisany całkiem niedawno i ma być taki nowoczesny test runner głównie. Jeśli chodzi o Karmę, to Karma została napisana chyba przez ekipę z Angulara właśnie w dwa tysiące dwunastym, więc dla jednych to może być zaleta, że to jest stabilna biblioteka, dla niektórych może być wadą, że jednak jest trochę już przestarzała. Ava jest, nie, nie używałem sam jeszcze w, żadnym, w żadnej aplikacji, natomiast mam zamiar w jakiejś kolejnej spróbować. Wygląda w każdym razie bardzo, bardzo fajnie. I tutaj chciałem jeszcze wspomnieć o tym tapie, o którym wspomniałem wcześniej, a mianowicie jeśli sobie wpiszemy ava myślnik, myślnik tap, to nam to jest trochę za dużo, trudno. Eee, w każdym razie chodzi o to, że możemy, ten cały tap działa tak, że możemy w Avie włączyć opcję, że chcemy mieć wyjście w standardzie tap i potem tak naprawdę możemy sobie to spipować do dowolnej komendy, która obsługuje nasz format tap, na przykład tap nyan, i będziemy mieli śliczne kolorowe testy. Tych, tych, tych wszystkich reporterów tak naprawdę, do których możemy wysłać jakby wyjście naszego test runnera, dla tapa jest przeogromna ilość, także jeśli ktoś chce, i to nie musi być napisane w JavaScriptie, to jest zwykła linuxowa komenda, także to może być napisane, napisane w zupełnie czymkolwiek. Kolejną rzeczą, o której chciałem wspomnieć króciutko, to są te szpiegi, moki, staby, zaślepki i tak dalej. Nie będę już tłumaczył, co jest czym, natomiast chciałem tylko wspomnieć o bibliotekach, które są najczęściej używane. Pierwszą z nich, o której wspomniał Kuba, już jest Sinon kropka J S. Ona jest tak naprawdę używana głównie z innymi bibliotekami, które nie mają wbudowanej, jakimiś frameworkami i tak dalej, które nie mają wbudowanej tej funkcjonalności stabów i tak dalej. I Sinon daje nam tak naprawdę wszystko. Możemy sobie stabować obiekty, mamy szpiegi, staby, możemy sobie stabować na przykład timery, jeśli mamy set timeout albo coś takiego, też możemy sobie stabować. Możemy sobie zmieniać daty, na przykład jeśli mamy jakieś testy, które zależą, zależą od czasu, to możemy sobie ustawić na przykład, że w teście date now zwróci nam, nie wiem, pierwszego stycznia dwa tysiące siedemnastego i zawsze będzie nam zwracał tą samą datę. Bardzo fajna rzecz. Dużą zaletą Sinon kropka J S jest tak zwany fake server, a mianowicie możemy sobie stworzyć taki, zmokować sobie serwer H T T P, który tutaj jest, tak naprawdę ta część jest najistotniejsza, czyli potem jak już mamy serwer, możemy sobie ustawić, że dla metody get dla danego U R L a nam zwróci taką odpowiedź. Robimy sobie jakiś request po ten U R L, wywołujemy server response, który nam jakby zwróci wszystkie zapytania i dostaniemy jakąś odpowiedź w tym momencie. Także bardzo fajna sprawa, możemy sobie, jeśli mamy jakieś testy, które robią jakieś zapytania H T T P i na przykład nie używamy Angulara, ponieważ nie wiem, w Angularze Angular ma własny mock do backendu H T T P. Natomiast jeśli nie używamy czegoś takiego, jakiejś biblioteki, która daje nam coś takiego, polecam, można sobie spróbować, bardzo fajna rzecz. Wspomniałem już wcześniej o Jasmine jako frameworku, natomiast Jasmine oprócz asercji, frameworka i tak dalej udostępnia także właśnie mniej więcej to samo co Sinon kropka J S, natomiast nie udostępnia tego magicznego fejkowego serwera. Natomiast znowu, to jest tak naprawdę składnia nie jest jakoś super istotna, to jest dokładnie to samo co w poprzednim przykładzie Sinon kropka J S, odrobinę inna składnia. Natomiast też ma wszystkie te rzeczy, które ma Sinon kropka J S poza tym serwerem. I tak naprawdę prawie ostatnia rzecz, o której chciałem wspomnieć, to jest coverage. To coverage nie ma zbyt wielu bibliotek. Chciałem wspomnieć głównie o jednej, Istanbul. Dziwna nazwa, ale podobno wszystkie inne były zajęte. W każdym razie jest jeszcze jedna biblioteka Karma Coverage, ale nie używałem i chociaż używaliśmy chyba w sumie, nie? Nawet nie wiem. W każdym razie Istanbul to jest akurat wyjście z Jesta, który ma jakby wbudowaną obsługę Istanbul. To jest bardzo fajną rzeczą, ponieważ dostajemy na wyjściu na przykład dokładnie numery linii, których, które nie były pokryte testami. To jest dokładnie nam bardzo fajna i wygodna rzecz. Możemy na przykład, Jest ma, dzięki temu, że jest, ma wbudowaną obsługę, możemy na przykład wysypać nasze testy, jeśli coverage jest mniejszy niż ileś tam procent. Co też jest bardzo fajną rzeczą, jeśli mamy jakieś serwery C I i tak dalej i ktoś doda, jak, nawet jeśli ktoś doda nowy kod, to możemy, mimo że nie zepsuje żadnego testu, ale doda tonę kodu bez żadnych testów, to możemy wysypać coś takiego, mówiąc, że hej, sorry, ale nie wiem, spadło na przykład pokrycie testami poniżej osiemdziesiąt procent. Jedna rzecz, taka uwaga, jeśli ktoś używa E S sześć i tak dalej, jakieś Babele, TypeScripty i tak dalej, to dosyć istotna rzecz jest, żeby uważać, żeby testować, czy może nie tyle testować, to żeby ten code coverage używał kodu przed transpilacją, a nie po transpilacji, bo będziemy dostawać różne bardzo dziwne wyniki. W instrukcji Istanbul czy Jesta jest, jak to dokładnie zrobić. Nie będę o tym opowiadał dokładnie, natomiast trzeba na to uważać i zwrócić uwagę, bo tam akurat przynajmniej w Jestie trzeba specjalnie trochę skonfigurować Babela na przykład. I na sam koniec chciałem tylko wspomnieć o tak naprawdę o tym wszystkich mnóstwie bibliotek, jakie są najczęściej używane zestawy. Pierwszy, który jest używany chyba domyślnie przez Polymera, jest Mocha, która, tak jak wspomniałem, jest Ma frameworkiem, test runnerem, cuda na kiju, natomiast nie ma własnych wbudowanych asercji. Także Mocha robi tą część nieasercyjną, Chai robi za asercję, a Sinon kropka J S daje nam wszystkie dodatkowe rzeczy w stylu spy'e, staby, mocki i tak dalej. I tak jak wspomniałem, to jest chyba domyślnie zestaw używany przez Polymera, natomiast jeśli ktoś chce, oczywiście może sam też to używać. Kolejna rzecz to jest znowu najczęściej używana przez, jeśli ktoś pisze w Angularze, to prawdopodobnie używał tego. To jest domyślnie praktycznie chyba w Angularze, czyli Karma jako test runner tylko i wyłącznie i Jasmine jako cała reszta tak naprawdę, czyli framework, asercje, spy'e, wszystkie tego typu rzeczy. I ostatnia rzecz, Jest, to tak naprawdę ma wszystko wbudowane, natomiast oni trochę oszukują, ponieważ tak jak wspomniałem już wcześniej, Jest ma wbudowaną obsługę Istanbula, także nie musimy go instalować osobno, po prostu. Co? Też, właśnie o tym za chwilę. Tak, tak. Ale jeśli chodzi o Jest, ma wbudowaną obsługę Istanbul, e, czyli oni tak naprawdę to jest niby jedna biblioteka, tak naprawdę pod spodem po prostu automatycznie dodają już parę innych bibliotek. E, I tak jak wspomniał Kamil, właśnie mamy, tutaj jest obsługa e, Jasmine też, czyli na przykład wszystkie asercje w Jestie e, pochodzą z Jasmine. Nie musimy o tym nawet wiedzieć specjalnie, po prostu instalujemy Jesta, a to, czy on używa pod spodem Jasmine, czy Istanbula i tak dalej, nas specjalnie nie interesuje. Co jest jednak dla niektórych dużą zaletą prawdopodobnie, bo nie muszą wszystkiego konfigurować sami. I to tak naprawdę wszystko. Jeśli ktoś ma jakieś pytania, podobno nie mamy czasu na pytania, więc jeśli ktoś ma jakieś pytania, to można potem. Osobiście używałem głównie Jesta. Aha, Jest jest najbardziej popularny w, e, prawdopodobnie w środowisku reaktowym, ponieważ jest biblioteką napisaną przez Facebooka i ma parę fajnych bajerów, e, które pomagają przy pracy z e, Reactem. O tym opowie, opowie Jacek pewnie więcej. Gdzieś się chowa. E, Natomiast, tak jak wspomniałem, reszta Karma i Jasmine, Angular, Mocha, Chai, Polymer. Także prawda jest taka, że jeśli piszecie jakąś własną bibliotekę, to polecałbym albo coś w stylu Tape, coś, coś prostego, jeśli to będzie prosta biblioteka, jeśli to będzie coś skomplikowanego, to możecie sobie wziąć takiego combine'a jak Jest. Natomiast jeśli używacie jakiegoś frameworka, to tak naprawdę najczęściej będzie już coś wybrane za was. Jeśli używacie jakiegoś czegoś w stylu Angular C L I albo Create React App, jakiegoś generatora kodu, to on będzie miał jakieś wbudowane testy, jakąś, które obsługiwane są przez jakiś konkretny framework. Także na ogół, na początek po prostu najwygodniej jest używać tego, co już ktoś przewidział dla nas. Okej, dzięki.